Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie. Jestem świeżo po przeglądzie szafy online i klientka znalazła mnie przez wyszukiwarkę Google'a. Jeszcze nie miała okazji zapoznać się z moimi materiałami, które tutaj dla Was nagrywam. I podczas tej konsultacji zdałam sobie sprawę, jak wiele informacji już tutaj przekazuję, z których możecie korzystać i które również często się powtarzają podczas moich konsultacji z klientkami odnośnie ich myślenia o nich samych. Także korzystaj, zasubskrybuj kanał, aby żaden odcinek Ci nie uciekł. No i trzymam kciuki za Twoją drogę modową. A dzisiaj przygotowałam dla Ciebie odcinek o tym, jak łączyć ubranie w spójne, fajne, ciekawe stylizacje. Jest wiele dróg, za pomocą których możesz łączyć kolory. Ja je pogrupowałam, żeby były jak najbardziej dla Ciebie czytelne i gotowe do użycia tu z tym, co masz w swojej szafie. I jako pierwszy punkt weźmiemy sobie kolor. Możesz łączyć swoje ubrania na podstawie koloru. Mogą to być podobne odcienie, czyli na przykład błękitna koszula i dżinsy, jasno-różowy top i różowa, ciemna albo fuksjowa spódnica. Na zasadzie jakby tego samego koloru, ale w innym odcieniu lub po prostu w tym samym kolorze. To już w zależności od Ciebie, od zawartości Twojej szafy. Mogą to być zielenie, jakiekolwiek kolory, które masz. Taki total look w jednym kolorze, w kilku odcieniach niezwykle wydłuża, wysmukla sylwetkę. Ubierając się w ten sposób możesz być pewna, że dobrze wyglądasz. Takim ciekawym narzędziem do nauki łączenia kolorów, do posiłkowania się jest koło barw. Jest bardzo wiele różnych metod łączenia kolorów, także jeśli Cię to interesuje, to zapraszam Cię do zgłębienia tematu. Najbardziej takie podstawowe, które tu i teraz możesz wykorzystać i są najprostsze, to łączenie barw naprzeciwko siebie. Czyli na przykład fiolet z żółtym. Jest to takie połączenie nieoczywiste, ale możesz być pewna, kierując się tymi metodami właśnie z koła barw, że to będzie dobrze wyglądać, choć początkowo nie do końca to widzisz. Może tak być, ponieważ jeśli zwykle nosiłaś szare, czarne, beżowe ubrania, a chcesz jednak pójść w tą stronę kolorów, to takie przeskoczenie do świata kolorów może być dla Ciebie lekkim szokiem. Natomiast to są zasady i tak nasze oko reaguje, że to jest dla nas harmonia barw i to się jak najbardziej ze sobą łączy. Więc po prostu kolory ustawione naprzeciwko siebie, koła barw jak najbardziej będą współgrać. Kolejną metodą to jest łączenie kolorów obok siebie, czyli na przykład zieleń z niebieskim albo różu z czerwienią. Są to takie bardzo mocne połączenia kolorystyczne. Oczywiście to też wszystko zależy od odcienia, bo tutaj przedstawione propozycje są faktycznie takie nasycone, mocne, żeby zobaczyć jednak ten kontrast, tą siłę, tą moc koloru, ale może też moc osoby, która nosi te ubrania. Możesz to również swoją moc i siłę zaakcentować po prostu mocniejszym kolorem, jeśli masz na to ochotę. Natomiast mogą być to delikatniejsze połączenia, jak na przykład pudrowy róż z czerwonymi spodniami. One są takim akcentem, a ta delikatność różu bardzo ładnie ze sobą współgra. Przejdźmy do fasonów w Twojej garderobie. Jeśli lubisz swoją dopasowaną bluzkę, która jest dopasowana, to świetnie z nią będą się komponować luźniejsze spodnie, takie na przykład kuloty, albo slouchy jeans, albo coś takiego luźniejszego, ewentualnie chinosy, ale też takie niedopasowane, albo spódnica w trapez, spódnica z koła, spódnica w literę A, która się tak ładnie rozchodzi. Natomiast odwrotnie, kiedy masz taką bluzkę oversize i lubisz ten efekt, to fajnie będzie wyglądać do tego bardziej dopasowany dół. To jest taka zasada, która w większości przypadków się sprawdza i warto faktycznie na nią zwrócić uwagę, kiedy na przykład zakładasz golf, zakładasz marynarkę, masz rozpuszczone włosy i do tego jeszcze duże kolczyki, to tutaj tego wszystkiego na górze jest już za dużo. I jak tutaj dobierzesz natomiast dopasowane spodnie, to możesz uzyskać efekt taki, że tu jest wąsko, wąsko i nagle szeroko i dużo się dzieje, więc to też wszystko z umiarem. Zwracaj również na to uwagę, bo wtedy masz bardzo rozbudowaną tę górną część sylwetki i jest niby oversize się wydaje, tak? Więc zakładam na dół dopasowane spodnie, no ale tu już się dzieje za dużo. Proponowałabym zdjąć kolczyki, nałożyć jakieś wkrętki i spiąć włosy. Wtedy taki golf, marynarka i na przykład dopasowane spodnie już będą całkiem inaczej wyglądać, bo zdejmiesz z góry taki ciężar jakby optyczny. Kolejnym takim kryterium jest styl. Czyli jeśli zakładasz coś klasycznego, to pójdź w stronę klasyki. Czyli jak biała koszula, ok, dżinsy, bo to jest takie sprawdzone rozwiązanie, ale również chinosy, wszystkie spodnie materiałowe, ołówkowe spódnice, szlachetne materiały typu właśnie wełna, jak najbardziej tutaj się sprawdzi. Z drugiej strony, jeśli preferujesz sportowy styl albo lubisz, masz ochotę dzisiaj założyć bluzę, no to tutaj jak założymy do niej spodnie na kant, nie będzie to dobrze wyglądać, bo będzie właśnie takie pomieszanie troszeczkę stylów. Ja mówiłam o tym troszeczkę więcej w filmie o bluzach. Ogólnie powstał cały webinar o 14 stylach, co z czym, dlaczego łączyć, dlaczego to pasuje, dlaczego nie, gdzie szukać danych ubrań.
Link do tego webinaru, do tego nagrania będziesz miała w opisie tego filmu. Więc do takiej bluzy bardziej sportowe rozwiązania, czyli to mogą być dżinsy, to mogą być oczywiście dresowe spodnie, mogą to być także kuloty albo coś luźniejszego, albo spódnica dzianinowa, albo z takiej tak zwanej dresówki, to jak najbardziej. Natomiast na przykład spódnica z koła, jeszcze dajemy na to z takiego półbłyszczącego materiału, no może to już być za trudne do połączenia, w sensie to się wszystko oczywiście da połączyć i od tego jest moda, żeby łamać zasady i reguły gry. Natomiast na początku, jeśli chcesz być pewna, że Twój zestaw świetnie i dobrze wygląda i nie chcesz się zagłębiać w jakieś modowe zakamarki, no to warto się trzymać jednego stylu. Przechodzę dalej do tkanin. Tkanin, z jakich korzystasz. I tutaj warto wziąć pod uwagę ich jakby ciężkość, ale nie tylko w dotyku, jakbyś postawiła na wagę dwa kawałki materiału z bluzki i ze spodni, ale bardziej na ciężkość i lekkość optyczną. Czyli dla przykładu taka stylizacja z koronką, która się wydaje bardzo lekka, eteryczna, zestawiona z skórą, już wygląda bardzo ciężko. Czujesz ten ciężar, to zestawienie może jest ok, ale na pewno nie jest na co dzień. Może troszeczkę się niekoniecznie dobrze kojarzyć. I to jest właśnie ten rozjazd, gdzie zbyt lekka tkanina, jaką jest koronka, została zestawiona z taką mocną, twardą, grubą skórą, bo skóra się po prostu tym charakteryzuje. Oczywiście wyjątkiem od reguły jest ramoneska z takim topem koronkowym, który tej koronki ma naprawdę niewiele. Subtelnie, fajnie to wygląda, jest takim ciekawym rozwiązaniem z pazurem do stylizacji. Natomiast jeśli mam całą bluzkę koronkową i dół skórzany, niekoniecznie dobrze to wygląda. Tak samo sprawdź u siebie, to może być również połączenie wełnianego, grubego swetra z taką lekką, wiskozową, cieniuteńką spódnicą na przykład. Tak, jakby widać, że te tkaniny ze sobą nie współgrają, bo jedna jest bardzo lekka na taki wiosenny, letni czas, a druga jest taka stricte na zimowy. I to coś tutaj się gryzie, jest już tutaj jakiś mały rozjazd. Okej, przejdźmy teraz do łączenia wzorów, bo oczywiście jak najbardziej można je ze sobą łączyć. I takim cudownym przykładem łączenia wzorów jest Tamara Gonzalez Pera, która robi to po prostu niesamowicie.
Natomiast ona też ma cudowną urodę, której pasują takie wzory, kolory i to pięknie, cudownie razem ze sobą współgra. Myślę, że ja w takiej stylizacji niekoniecznie dobrze bym wyglądała, więc proszę Was też, patrzcie przez swoje filtry na to, co tutaj mówię, co Wam przedstawiam, tak abyście wyciągnęły z tych moich filmów jak najwięcej. Natomiast właśnie przez swoje filtry, przez swój typ urody, przez swoje upodobania, przez to, co lubicie i co nosicie, będzie po prostu bardziej przydatna ta wiedza dla Was. Natomiast już właśnie takie łączenie, jak Tamara to robi, no to trzeba mieć wprawne oko i to jest sztuka. Powiem szczerze, to jest naprawdę ogromna sztuka. Umieć tak zestawiać ze sobą ubrania i jeszcze znaleźć je w takich fajnych połączeniach. Natomiast co Ty możesz zrobić? Taką najprostszą metodą połączenia wzorów to jest powtórzyć ten kolor, który jest na wzorze. Czyli mamy jakąś wzorzystą kwiatową spódnicę, wybieramy kolor, który tam jest, niekoniecznie musi dominować. To może być mała kropelka, na przykład beżu, zakładamy beżową górę. Może to być też większa część tego koloru. Tak naprawdę zależy, jaki masz, jaki lubisz, z czym to możesz zestawić. Ale niekoniecznie musisz zestawiać wzór ze wzorem, czy patrzeć na kolory. Może to być również wzór połączony z gładką tkaniną i wtedy to jest dużo, dużo prostsze. Może być z t-shirtem. T-shirt, że tak powiem, świetnie do bardzo wielu rzeczy pasuje, jest takim basiciem. A basiciem też będą wszystkie topy na ramionczkach, jeśli takowe lubisz i nosisz. A jeśli byś chciała pokombinować z łączeniem wzorów, to tutaj taką najprostszą radą, jaką mogę Ci dać, to używanie różnych wielkości wzorów i zabawa nimi. Na prostym przykładzie duża krata z malutką kratką. A może on jest w łazience? Chyba tak. A jeśli miały być jakieś pytania, coś spędza Ci sen z powiek, ale nie potrzebujesz przeglądu szafy ani zakupów ze stylistką, to zapraszam Cię na taką godzinną konsultację. Link będziesz miała poniżej, aby więcej przeczytać. Myślę, że pomogę Ci rozwiać wszystkie Twoje wątpliwości i pomóc Ci w wyznaczeniu Twojej drogi modowej. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zasubskrybuj kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiłaś. Bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje, jest mi bardzo miło. No, był w łazience. Bardzo dziękuję za każdą subskrypcję, to mnie bardzo motywuje do pracy. Dziękuję za każdy Wasz komentarz. Jestem ciekawa oczywiście, czy te rady były dla Ciebie przydatne. Na jakiej Ty zasadzie łączysz swoje ubrania i co Tobie sprawia największą radość, przyjemność i łatwość. Także dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki!